Co się dzieje obecnie z tym Kawakim? Nie jest to postać, którą poznaliśmy w pierwszej serii anime Boruto, dlatego musimy sobie o nim pogadać. Spróbuję to ugryźć z takiej strony logicznej i emocjonalnej, żeby spróbować przewidzieć, co dalej z tą postacią. Czy jest to obecnie chłopiec do bicia, czy może wyrośnie z niego coś więcej? Jest trochę do pogadania, bo bądź co bądź jest to skomplikowana postać, także zaczynajmy sobie. Na początek wspomnę, żebyście zostawili sobie suba, bo wiele procent ludzi oglądających mój kanał nie subuje. Pewnie po prostu klikacie film z głównej, ja sam tak robię, ale jako twórca fajnie by było, gdyby tych subów było więcej, bo to pomaga rozwojowi kanału, jakby zbiera większe zasięgi, także jeżeli możecie, to bardzo bym prosił. I teraz przejdźmy sobie do tematu głównego. Na początek może przypomnijmy sobie pojawienie się Kawakiego, czyli to, na co czekaliśmy od pierwszego odcinka Boruto. Bardzo tajemnicza postać, która pojawiła się właśnie w tym pierwszym odcinku, w pierwszej scenie, takiej retrospekcji przyszłości bym to nazwał, gdzie wioska jest zniszczona. Pojawił się i od razu z miejsca stał się moją ulubioną postacią, bo wydawał się on taki mocno stąpający po ziemi. Po pierwsze nie ufał nikomu, po drugie myślał bardzo logicznie, po trzecie gasił każdego, plus ta relacja z Naruto była naprawdę świetna. Tego brakowało mi z Boruto, jakby nie czułem tej rodzicielskiej więzi między nimi, a między Kawakim a Naruto to już całkiem co innego, bo tutaj naprawdę było to czuć, chciało się to oglądać, pojawiło się wiele świetnych scen, których jeszcze w anime nie było, jak na przykład nazwanie Kawakiego swoim głupim synem. To był właśnie ten moment, w którym Kawaki ogarnął, że nie może stracić tego, czego dostał. I to jest właśnie ten moment przemiany ostatecznej, o którym sobie porozmawiamy. Ale najpierw chcę powiedzieć, co on dla mnie znaczył. Dla mnie ta postać uratowała pierwszą serię, dlatego, że wszystko kręciło się wokół bardzo radosnego Boruto, któremu wszystko się ciągle udawało, który wszystko od początku dostawał. Teraz już wiemy, dlaczego to wszystko było budowane. Ja tak myślałem, w sensie, jeżeli ktoś oglądał moje omówienia, to wie, że ja mówiłem, że musimy poczekać, bo prawdopodobnie wszystko budowane jest wokół Blondasa z jakiegoś powodu. On ma wszystko, ma siłę, kolegów, fajne życie, wszystko mu wychodzi, więc pewnie kiedyś będzie miał ostro pod górkę. Niestety ten cały obraz zaburzyły nam tak zwane kanony, filery, co kto woli, bo to prawdziwym kanonem już naprawdę ciężko nazwać. To się o tyle mocno przedłużyło, że cały obraz tej serii stał się bardzo nudny. Kawaki wprowadził coś nowego, w końcu wprowadził tego, powiedzmy, Sasuke, ten mizerny Mitsuki z filerów i Sarada nie są wystarczający, żeby dodać kolorów tej serii, więc pojawił się on i tę serię dla mnie zmienił, dało się to oglądać. Dlatego ostatnio powiedziałem, że Kawaki to była postać, która uratowała pierwszą serię, z czym niektórzy się nie zgodzili. Ja bym powiedział, że nawet to nie jest opinia, to jest po prostu fakt. Ta seria anime cokolwiek znaczyła, bo Kawaki się pojawił, ale teraz to wszystko zaczyna się zmieniać, bo Kawaki to jest nasz wróg numer jeden. I dlaczego tak się stało? Bardzo dobrze wiemy o tym, że Kawaki od początku, od małego nie miał dosłownie nic. Mimo tego, że jego ojciec go katował, Nie dawał mu jedzenia, ten musiał na niego harować, znosić wszystkie tam uszczypliwości i wszystkie tortury psychiczne, no po prostu tragiczne życie. Potem został przez niego oddany jakiemuś obcemu facetowi, który robił na nim eksperymenty i to jest właśnie Jigen Ishiki. No i przeżył naprawdę niefajne rzeczy. A potem nagle pojawia się Naruto, błyszczący blondas, rozświetlający mu całą tę drogę, pokazujący mu, że nie wszyscy ludzie są tacy źli. To jednak nie do końca Kawakiego przekonało. Kawakiego głowie liczy się tylko Naruto. On zna tylko Naruto i on jest dla niego najważniejszy. To on mu pokazał, że życie nie wygląda tak, jak on myślał, że wygląda. On nadal nie ufa żadnemu człowiekowi, on nadal nie lubi tych ludzi, jest introwertyczny, nieufny i zapewne przez długi czas taki pozostanie. Jego problem jest taki, że on nie miał zbytnio czasu. On naprawdę próbował iść za tymi naukami Naruto, żeby otworzyć się przed innymi, ale poczuł, że goni go czas. Boruto wymykał się spod kontroli, Momoshiki coraz bardziej wymykał się spod kontroli, cały czas miał w głowie zagrożenie Otsutsukich, którzy przyjdą po tego Naruto, którzy zniszczą wioskę, więc musi on coś zrobić. Jak zobaczył, że jest bezradny, jak zobaczył, że Boruto robi z nim co chce, jeżeli ten Momoshiki wstanie, to po prostu zniszczy i Naruto, i jego, i pomyślał sobie, że to straci, no to totalnie jego priorytety się zmieniły. On po prostu za nic w świecie nie może pozwolić, żeby ktoś tak dobry i ważny dla niego jak Naruto mógł zginąć albo cokolwiek złego mogło mu się stać. I ja jestem w stanie to zrozumieć, że on nie jest taki głupi, na jakiego teraz wygląda. On po prostu wszystko, co może być, odstawił na drugie miejsce, a numerem jeden jest życie Naruto, czy to mu się podoba, czy nie. Dlatego myśli on bardzo irracjonalnie. To się nazywa desperacja, to jest idealne słowo. On nie był sobie w stanie wyobrazić innego scenariusza niż ten. I szczerze, czy możemy mu się dziwić? No jakoś nie bardzo. Wiemy, że w tej chwili Naruto bez Kyuubiego tym bardziej nie potrafi o siebie zadbać. Jakby nie będzie w stanie, może nie potrafi to złe słowo jest w kontekście do siódmego Hokage, ale nie będzie w stanie przeciwstawić się Otsutskim i to już pokazał Code, więc on będzie jego tarczą. I niestety, ale w tej mandze w tej chwili jest przedstawiany jako nieświadomy, głupawy, desperacki, nadpobudliwy dzieciak, który nie rozumie, co się wokół niego dzieje i tak dokładnie jest. Wejdźmy sobie w jego buty. Po kilku latach nagle zjawia się w wiosce Boruto, nagle zjawia się Code, nagle zjawiają się Shinju. Panuje totalne zamieszanie, on już sam nie wie, kto jest tym głównym wrogiem, a kto nie. W jego głowie ciągłym priorytetem było załatwienie Boruto, bo jest on jednym z Otsutsukich, który może stracić nad sobą kontrolę, który może zapolować na Boruto, który będzie chciał zapolować na Boruto, bo Momoshiki będzie chciał się zemścić, jest to pewne. Więc jeżeli dostał on raz w łeb i wtedy wstaje i zamiast połączyć siły z Boruto, walczy z nim, to nie jest dla mnie nic dziwnego, bo on po prostu nikomu nie ufa. On w tej chwili nie wie, kim jest Boruto. Minęły 3 lata. Ja również nie wierzyłbym mu w żadne jego słowo, tym bardziej po przeszłości Kawakiego. Tutaj też jego problemem i takim zniesmaczeniem tego, co on robi, jest jego siła w porównaniu do Boruto. On po prostu został znokautowany jednym ciosem. To jest bardzo bolesne.
Dodatek Boruto mówi mu, że nie trenował właściwie, więc wydaje mi się, że tutaj Kawakiego coś tam blokuje. Amado spojrzał na przytomnego niego i powiedział, że coś tam jest nie tak. I teraz do końca nie możemy być pewni tego, czy on mówi to w kontekście Dziury, czy Kawakiego, który walczy w taki nieporównywalnie słabszy sposób do Boruto, bo jak to jest możliwe, że Kawaki tak bardzo zmotywowany nie trenował siłą Ishkiego? Tam musi być jakaś blokada, tam musi być jakiś błąd i pewnie Kawaki dostanie jakiegoś buffa. I teraz powiedzmy sobie to, co jest tutaj najważniejsze, z takiej logicznej strony. Jeżeli jakaś postać jest pokazana w tak bardzo skrajny sposób, to wiedzmy, że autor ma na niego jakiś plan. Dajmy właśnie na ten przykład Boruto, o którym już sobie powiedzieliśmy. Boruto był budowany na uśmiechniętego chłopca, który ma wszystko, żeby później wszystko stracił. Weźmy Itachiego. Itachi był budowany na skrajnie złego zwyrodnialca, żeby na końcu okazał się dobrodusznym super człowiekiem. Kishimoto tak właśnie działa i to praktycznie z każdym. Jeżeli Kishimoto pokazuje nam jedną skrajność, to potem idzie nagle w drugą, żeby tak zagrać ludziom na emocjach. I wydaje mi się, że to właśnie w taki sposób będzie. Boruto teraz jest bardzo silny, to jest fakt. Wydaje nam się on bogiem uniwersum, koksem, ale to też będzie miało swoją cenę. Wydaje mi się, że Boruto w końcu spuchnie i koniec końców wyjdzie, że nie jest on takim kozakiem, jakim nam się wydaje, a Kawaki wyjdzie na tego ostatecznego bohatera. I tak samo wydaje mi się, że będzie z Code'em. Jest cały czas bity, gnojony, a w końcu wyjdzie na tego, który będzie w naszych oczach kimś wielkim. I to są właśnie działania Kishimoto. On gnoi postaci, robi z nich bardzo smutnych ludzi, żeby potem zamienić to w totalną skrajność. Powiedzmy na przykład Obito, który również był bardzo dobry na początku, potem był skrajnie bardzo zły, żeby potem znowu być skrajnie bardzo dobry i poświęcić swoje życie dla innych. To są skrajności Kishimoto, które on robi za każdym razem, więc ja bym tutaj powstrzymał się od takich bardzo negatywnych emocji w stronę Kawakiego. W sensie, wiadomo, jest on bardzo denerwujący, ale po pierwsze, potrafimy zrozumieć go ze względu na przeszłość, ze względu na relacje z Naruto, ze względu na jego priorytety i ze względu na dezorientację, jaka panuje obecnie w jego głowie. Jakby Boruto może to ogarnia, coś tutaj dzieje. Shinju mogą sobie to ogarniać i chodzić po wiosce, bo są bardzo silni, ale Kawaki, którego priorytetem jest pozbycie się Boruto od 3 lat i Otsutsukich, no to to troszeczkę może już wyglądać bardziej zakręcenie w jego głowie. I tutaj jakbym się za bardzo nie dziwił. Wydaje mi się, że punktem kulminacyjnym jeszcze nie jest to. On nadal nie zrozumie, że jest słabszy od Boruto. On jest bardzo taki elektryczny, wiecie, o co chodzi. Jeżeli on został znokautowany raz, to on właśnie odpalił karmę i leci dalej. Jeżeli on znowu zostanie znokautowany, to on znowu wstanie i znowu będzie próbował walczyć. On jest bardzo, bardzo zdesperowany. Po prostu nie kalkuluje, to jest chyba najlepsze słowo określające jego styl walki. Bez kalkulacji. Wchodzę, biję się i tyle. Tutaj punkt kulminacyjny musi nadejść, jak Naruto się wydostanie albo ktoś go wyciągnie. Patrz tutaj, Dziura czy Kawaki zostanie do tego jakoś zmuszony. Musi się to stać, jeżeli Naruto wyjdzie, wtedy pogada z Kawakim, jakby Kawaki zobaczy, że Naruto wybacza mu to, co zrobił, to może wtedy go coś ruszy, bo innej opcji nie widzę. Siódmy Hokage jest jedyną osobą, która może być w stanie jakkolwiek zmienić Kawakiego. Może nawet nie zmienić, ale pozamieniać te priorytety troszeczkę. To jest jedyny sposób i innego totalnie nie widzę. Bo on nie odpuści, to nie jest ten typ człowieka. W ogóle jak ten Naruto wróci i zobaczy, co się dzieje, tutaj minęły 3 lata, jego córka jest starsza, ma Kyuubiego, Boruto jest poza wioską, jest poszukiwany, tutaj jest Kawaki, o Jezus, to będzie naprawdę wielka, wielka rzecz. I Kishimoto zbudował takie teraz dobre rzeczy wokół tego, że tylko czekać. No pomyślcie sobie, jak Naruto nagle wychodzi, Shikamaru jest Hokage, jego córka ma Kyuubiego, Boruto jest poszukiwany, jest bardzo silny, Kawaki robi sobie w wiosce co chce, tutaj mamy Eidę, tutaj mamy jakiegoś demona, co tutaj się dzieje? Sasuke jest jakimś potworem i na dodatek jego prawdziwe ciało jest zamknięte gdzieś tam w drzewie jakimś, totalna rozwałka, jak on to wszystko ogarnie? Jezus Maria, to jest pięknie zrobione i tylko czekać sobie na następne chaptery. I tylko tak podsumowując jeszcze Kawakiego w tej pogadance, nie oceniajmy go zbyt wcześnie i nie przekreślajmy tej postaci. Tak racjonalnie i normalnie spoko jest go komentować w tym momencie, bo również uważam, że zachowuje się idiotycznie, dziecinnie i głupio, ale wszystko ma swoje znaczenie. Wszystko jest po coś, szczególnie u kogoś takiego jak Kishimoto. Dlatego poczekajmy, według mnie Kawaki czy właśnie Code, czyli postacie takie do bicia, staną się naprawdę kluczowymi, najlepszymi, a Boruto, jeżeli jest teraz takim bohaterem, jeżeli teraz chcemy się do niego modlić, jest takim szefem dla nas, no to wkrótce spuchnie i zobaczymy taką negatywną stronę Blondasa. Zapewne tak będzie, przypomnijcie mi te słowa, ale oczywiście zapraszam do komentarzy, możecie napisać, czym dla was jest w tej chwili Kawaki. Czy też was jego zachowanie bardzo irytuje, czy według was jest dla niego jakaś nadzieja, czy jednak pozostanie tą postacią taką do bicia, takim tłem Boruto, tego wszystkiego. Potem jego ark się po prostu zakończy, może zginie, może nie, ale nie będzie wiele znaczył. Kto wie, możliwe, że i tak będzie, dlatego dajcie znać, jak jest według was. To by było na tyle, pamiętajcie, żeby zostawić sobie suba, łapkę w górę, wbijcie sobie na Patreona, gdzie omawiam wiele innych anime. Do następnego i cześć!